Cześć, dzisiaj zajmiemy się radionawigacją, czyli nawigacją po punktach sztucznych, radiowych stworzonych przez człowieka, radiostacjach, które emitują jakąś częstotliwość, którą nasz śmigłowiec będzie odbierał i pokazywał nam kierunek, z którego ta częstotliwość jest emitowana, żebyśmy mogli tam się kierować. Zaczniemy od radiokompasu ARK-15. W jego skład tutaj, to co nas interesuje w śmigłowcu, wchodzą dwa elementy. Pulpit cały tutaj do sterowania. Możemy wprowadzić tutaj częstotliwości tych radiostacji. Dwie naraz możemy mieć wprowadzone, ale będzie nam pokazywało na wybranym kanale. Tak? Tutaj mamy kanał pierwszy, a tutaj mamy kanał drugi i przełączamy pomiędzy kanałami tutaj tym przełącznikiem, gdzie teraz widzimy tylko dwójkę. Tak? Czyli mamy w tą stronę pierwszy kanał, tutaj mamy na drugi kanał. Włączenie tego całego jest tutaj na górze. Musimy kliknąć prawym przyciskiem myszy, chyba że mamy to jakoś gdzieś przypisane, na tutaj pierwszą pozycję, żeby było włączone. Skąd wziąć te częstotliwości? Możemy wejść sobie na mapę, jeżeli jesteśmy, i tutaj mamy na przykład przy naszym lotnisku, na którym teraz sobie stoimy, radio latarnię o częstotliwości 477 kHz. I teraz tą częstotliwość wprowadzimy sobie tutaj na pulpicie. Pulpit składa się tutaj ten do wprowadzania częstotliwości z trzech pokręteł. Tutaj zewnętrzne, takie grube, to jest jedno, to będzie ta pierwsza górna cyfra. Środkowa to będzie tutaj na dole, to takie tutaj pokrętełko i ta na samym dole to będzie to środkowe, więc jak klikamy prawy, to idzie do góry, lewy to idzie w dół, więc 477. I teraz mamy ustawioną częstotliwość tej tutaj naszej radiolatarni przy lotnisku. Teraz możemy sobie włączyć radiokompas i tutaj wskazówka. Patrzymy na wskazówkę numer 1. Tutaj z jedyneczką ładnie widać, tak, ta cieńsza wskazówka. Możemy sprawdzić, czy odbieramy sygnał też dźwiękowo. W tym celu sobie możemy podgłośnić tutaj wszystkie Wszystkie radiostacje, które mamy, sobie możemy podgłośnić, żeby na pewno słyszeć, jak już się weźmiemy, wzbijemy, bo na ziemi możemy nie słyszeć, bo jesteśmy otoczeni przez, tutaj widzimy jakieś wały, różne góry, nie góry i fale radiowe mogą do nas nie dochodzić, mogą się od tego odbijać, więc dlatego też nam na razie tutaj może wskazówka pokazywać prosto. Teraz jak sprawdzić, czy będzie sygnał z radiolatarni? Jak już tutaj mamy ustawioną częstotliwość radiolatarni, to tutaj na dole, na pulpicie wyboru radiostacji musimy sobie przełączyć do ostatniej, przepraszam, przedostatniej pozycji i przełączymy sobie do przedostatniej pozycji. No i na razie słychać szum, później będziemy słyszeć alfabet Morsa. Każda radiolatarnia nadaje na inny kod alfabetu Morsa, więc teraz wystartujmy sobie i zobaczmy, czy rzeczywiście będziemy widzieli i mieli tutaj jakieś wskazania na tym ARK. O, już nam widać, już nam się wskazówka ruszyła i słychać też w słuchawkach nadawanie Morsem. Więc żebyśmy teraz kierowali się na tą radiolatarnię, oczywiście musimy mieć tą wskazówkę przed sobą, tak? W sensie prosto, tak? Tak jakby było z każdym innym kursem, tak? Jakbyśmy lecieli na jakiś dany, zadany kurs, to patrzymy na górę tutaj, czyli teraz kierujemy się na tą radiolatarnię. Nie wiem, czy słychać tego Morsa, czy nie, ale widzimy, że teraz mamy wskazóweczkę ładnie ustawioną prosto, czyli lecimy prosto na radiolatarnię. Jak miniemy tą radiolatarnię, wskazówka zacznie nam się odkręcać i patrzymy też, żeby ten biała strzałka, biały dzióbek był na górze wskaźnika, a nie na dole, tak? Tu już widzimy naszą radiolatarnię, którą mamy i widać, że już wskazówka zaczyna się powoli odkręcać, odkręcać, odkręcać i teraz ją minęliśmy i wskazówka widać, że pokazuje nam, że radiolatarnia jest za nami.
Na mapie są różne radiolatarnie, nie tylko te radiolatarnie przy lotniskach. Można to też wykorzystywać do planowania sobie trasy po radiolatarniach, tak? Będzie nam pokazywało, że lecimy do punktu. Jak miniemy ten punkt, to możemy się przełączyć na drugi kanał, na drugą radiolatarnię, którą mamy ustawioną. Potem sobie możemy częstotliwość kolejną ustawić na pierwszym kanale i tak aż do punktu, do którego chcemy dolecieć. To z takich podstaw radionawigacji tyle. Oczywiście są tu bardziej skomplikowane rzeczy do nawigowania od punktu do punktu, czyli DIS cały, tutaj cały pulpit, gdzie sobie tutaj możemy wszystko ustawiać od do, pokazuje nam, czy nas znosi, czy nie znosi, ale tymi rzeczami zajmiemy się później. Na razie takie coś prostego, jakbyśmy nie wiedzieli, gdzie jesteśmy, a znali częstotliwość radiolatarni. Dajcie znać, czy jeszcze jakieś poradniki byście chcieli zobaczyć w komentarzu i zostawcie suba, łapkę w górę. Im więcej komentarzy, tym lepiej, także piszcie, piszcie. Dzięki.